Tak się, Lusiu, zastanowiłem, że te obrazy są bardzo ciekawe, ale są jednocześnie zupełnie inne, ponieważ ten obraz po prawo tutaj
Aha, jest ta dynamika, prawda?
tą dynamiką i tym ruchem sugeruje, że ta jesień jest już jakby jest w trakcie, jest w rozkwicie.
No ruch, jest jakby ruch, prawda? Spadających, tak, spadających liści, no nie? Taki spadających liści, więc ewidentnie tu jest ruch, tu jest bardziej faktycznie, no dużo się dzieje, jest na pewno akcja. Też jest jakaś akcja, ale jest taka, no dużo faktury, więc może tego ruchu takiego nie ma, no nie? Dynamicznego. Więc to jest bardzo różnie właśnie. Tu już bardziej coś się dzieje i tu się jeszcze coś zadzieje na tej abstrakcji. No więc co, tu faktycznie takie spadające jesienne liście, ale ta dynamika jest, coś tu właśnie mój charakter ten dynamiczny, że po prostu ciągły ruch, no nie? Chyba że już zupełnie nie ma siły, więc tu widać, że świat działa, świat działa, przyroda działa, przyroda się zmieniła właśnie i zaklęta w abstrakcji, prawda? Więc taka chwila jesienna zamknięta w abstrakcji, a tu raczej taki spokój, no nie? Tu taki spokój, wytchnienie, coś jeszcze trochę plaży, trochę piaseczku, trochę wody, trochę zachodzącego słońca, więc dla każdego coś miłego, coś tam można sobie odszukać. Tego nie pamiętam tytułu, tego właśnie jakby odbicia miasta, prawda? I też takiej poświacie troszkę złotej, czyli może być trochę zachodzące słońce, ale jednak po jakimś tam deszczu, prawda? Więc no te wszystkie takie fajne historie można sobie przy abstrakcjach opowiadać. No i co, fajnie bardzo. Mi abstrakcje dają mega dużo szczęścia, radości. Te piękne dzieła oczywiście też, ale tutaj trzeba już się tak skupić, no nie tak skupić, zająć się mistrzem, klasyka, prawda, klasyka, więc obcowanie z prawdziwym mistrzem, więc tutaj nie można jakiejś fuszerki odwalić. Przepraszam za kolokwializm, ale no, takich słów się używa, prawda, na co dzień. Więc nie udawajmy damy, <laughs> prawda? Nie udawajmy, bo nie jesteśmy. A tutaj szaleństwo, a tu szaleństwo, tu już można puścić wodze wyobraźni i tu faktycznie ludzie sobie dopowiadają totalnie historię. Więc fajnie, że to malarstwo jest różne. Wiecie, może nie przejdę do historii, bo mój brat był historykiem sztuki i on Mi się wydaje, że dla historyków sztuki jest dużo łatwiej taki sklasyfikowany artysta, że ktoś maluje tylko abstrakcje. Jest to łatwiej, wiesz, później opisać w książkach, no jest łatwiej się tego nauczyć, jest to dużo prostsze, ale jest nudniejsze dla artysty. Więc ja wolę nie być sławą zapisaną w historii, ale mieć trochę przyjemności z malowania. No i tu następny rodzaj abstrakcji. No i tutaj wychodzi moja taka dusza, wiecie, architekta. Ale już chyba ta epoka architektoniczna u mnie minęła. Już nie jestem tak totalnie zafascynowana architekturą. Jakoś tworzyliśmy z Radkiem te piękne, wspaniałe wnętrza, takie pałace nowoczesne w różnych stylach, bo załapaliśmy się na kilka styli. Jeszcze był postmodernizm, później nawet dekonstruktywizm, no dużo tego było. Minimalizm, troszkę się załapaliśmy na tych styli różnych tych było właśnie motywów w naszej architekturze i było tą absolutną moją pasją i genialnością, ale stwierdziłam, że jednak, no chyba z czasem, że jednak wnętrza powinny dawać radość, ale powinny być użytkowe, więc wydaje mi się, że ta podłoga dopiero Bartek zerknie na swoją pracę. Dopiero była piękna, czyściutka, gładka i pięknie pomalowana na szaro, a już zmieniła swój wygląd, ale daje szczęście, więc wiecie, nie wariujmy z tymi wnętrzami, zostawiajmy te brudne naczynia. Z czasem je i tak musimy umyć, <laughs> prawda? Bo się nie da korzystać z takich mega brudnych, ale nie wariujmy, nie róbmy sobie tych takich klatek wspaniałych, gdzie nie można wejść w butach, no nie? Do wnętrza, bo nie ma, no jest piękne wnętrze, ale nie ma tej swobody życia. Więc niestety sami się przyczynialiśmy do takich pięknych, wspaniałych wnętrz, były tak wychuchane, wydmuchane, że myśmy musieli zdejmować buciki przed wejściem, bo wstyd było wejść w butach, bo były takie pałace. Ale pozdrawiam wszystkich moich klientów, genialnie to było przeżyć z wami. A teraz wariujcie, bałagańcie. Papa, dzięki za wspaniałe komentarze, dziękuję za feedback, dziękuję za to, że mogę sobie malować te dzieła i że je kupujecie, bo bez tego to bym nie wiem co zrobiła, no już po prostu nie miałabym gdzie mieszkać. <laughs> I tak jest ciężko. Papa, dziękuję bardzo.